Rampa to jest czyściec kierowcy tira. Mówi do was Mirek Oponka, człowiek, który więcej życia stracił pod magazynem niż w trasie. Przyjeżdżasz na rozładunek jak wzorowy obywatel, godzina dostawy ósma, ósma jesteś o siódma trzydzieści, wykąpany, dokumenty przygotowane, tachograf jak z obrazka. Wchodzisz do biura, a tam pani zza biurka patrzy na ciebie jak na problem z życia. Rampa dwanaście, zaraz ktoś podjedzie. To słowo zaraz to jest najgorsze kłamstwo w transporcie, bo mija godzina, druga, trzecia. Ja zdążyłem zrobić śniadanie, obiad, kolację i prawie napisać pamiętnik, a rampa dwanaście dalej pusta jak mój portfel po mandacie. W końcu pojawia się on, król wózka widłowego, kapitan Paleta, wjeżdża na wózku jak do Need for Speeda, tylko mu nitro brakuje. Tir się cały trzęsie, podłoga śpiewa, a ja się zastanawiam, czy mam jeszcze zawieszenie, czy już tylko wspomnienia. Patrzę na palety, kartony powgniatane, folia rozjechana, no ale w papierach oczywiście, w papierach oczywiście, przyjęto bez zastrzeżeń. No tak, bo zastrzeżenia to mam ja, do całego tego systemu. I zawsze jest ta sama gadka. Kierowco, proszę szybciej, bo my się tu nie wyrabiamy. Serio? Ja tu stoję pół dnia jak dekoracja przemysłowa, a nagle się okazuje, że to ja spowalniam wszechświat. Najlepszy tekst na koniec. Jak się nie podoba, to jest kolejka tirów za bramą. Jest, widziałem. Wszyscy stoją, wszyscy czekają, wszyscy udają, że to normalne. Wyjeżdżam po pięciu, sześciu godzinach, oczy jak zombie, nerwy w strzępach, tachograf już dawno w trybie. Męczysz się, chłopie, męczysz, a magazyn na koniec. Szerokości! Szerokości to ja potrzebuję na żyły, bo zaraz mi wszystkie pękną. Tu mówił Mirek Oponka, ofiara rampy, króla wózka widłowego i magicznego słowa zaraz, które w transporcie znaczy może dziś, a może nigdy.